Moje oryginalne gołębie rasy kulbackiej są u każdego mistrza Polski. Moje gołębie i moje produkty. I sukces gwarantowany. Witaj kolego, cześć.
No to witam cię.
Witaj. Ej, jesteś e, wicemistrzem Polski dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, tak?
No tak, dokładnie.
Okej. I opowiedz e, hodowcom, bo na pewno są ciekawi, jak się nasza przygoda za zaczynała e, wtedy.
No czy no co, no to jak się wiesz, tak jak było, no kiedyś zakupiłem tą samicę tam od ciebie, e, to wystawiałeś gołębie.
Aha, ta szelenska to była, nie?
Tak, ona się wywodziła tam z gołębi Szelęc, nie?
Mhm. Pa, e, ona, dwunasty rok, osiemdziesiąt cztery, jak się nie mylę, nie?
Tak, dokładnie, to był jej numer.
Mhm. I dałeś ją do rozpłodu?
Znaczy, no to był specjalnie kupiony gołąb do rozpłodu, no bo ja zaczynałem z hodowlą, w ogóle tam nie było wcześniej gołębi, to tak no po prostu, e, można powiedzieć gołąb kupiony z przypadku, ale no trafiony gołąb, nie?
No, fajnie.
O, no. No i tak, to był tylko jedyny gołąb, jakiego tam od was kupiłem, nie? To jedyny gołąb, jakiego wtedy właśnie tam kupiłem.
Wow.
No i ona dawała dobre gołębie, naprawdę dobre gołębie ona dawała.
Mhm. Mhm.
E, no, szkoda, szkoda, no szkoda, że ona już nie żyje, bo ona po prostu dwa lata temu już, no jak to mówiąc, zdechła, nie?
Mm, no. A opowiedz, opowiedz, jakie tam ta córka była, bo to miała super wyniki, nie?
No ale... No ona wydała taką córkę właśnie, dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem, to dzięki tam, wiesz, tobie tam ją wtedy kupiłem, po prostu jak udało się to tam kupić.
Tak.
No i dołożyłem tego swojego szelenca i z tego połączenia ona właśnie dała i tak takie gołębie tam dała, nie?
Mhm. I jak wy, wyniki tej najlepszej córki w ciągu pięciu lat, co tam miałeś na rodowodzie wystawione?
Takie gołębie tam dała. No ona miała sześćdziesiąt jeden konkursów zrobione, nie? Ta samica.
sześćdziesiąt jeden konkursów w ciągu pięciu lat, tak?
pięć lat dokładnie. I to był gołąb, co latał wszystko od A do Z, nie?
Od A do Z. I to dalej rozhodowałeś ta, ta szelenca tych rodzin.
Znaczy to mam w rozpłodzie dzieci, wnuki.
I to dalej przekazuje, nie? Mimo że to dalsze pokolenia dalej to przekazuje.
No ona, ta samica bardzo dobrze spasowała z tym, z tym szelencem. To było takie połączenie kapitalne akurat to, to dobrze spasowało, bardzo dobrze to spasowało, nie?
Hmm. Fajnie.
No, więc to tak, no można powiedzieć, że jakby powiedzieć, z takimi gołębiami to jest jakby trafić szóstkę w totolotka, nie?
Okej. No i zobacz, jednego gołębia widziałeś tam na filmie, na pewno go wybrałeś sobie, nie?
Znaczy, ja wiedziałem, czego szukam, bo ja typowo tylko szukałem właśnie gołębi z tych szelenców, wiedziałem, co chcę.
Mhm.
No i właśnie ta samica, ten gołąb jak tam był na tym filmie, to ty tam sprzedawałeś, bo tam sprzedawałeś chyba około dwudziestu gołębi. Ja chciałem typowo tylko tego jednego, nie? Bo ten gołąb mi się tam najbardziej podobał i no i tego gołębia wtedy właśnie od ciebie zakupiłem, nie?
Mhm. Tak. Jakiego koloru był ten gołąb? Chyba białolota?
A samica była niebieska, białolota, no dokładnie.
Białolota, jeszcze pamiętam ją. Totalnie.
Tak, ja wiem, ja znaczy, ja to wiem, ja to pamiętam, bo to wtedy e, ty tam wyprzedawałeś dużo tych gołębi. Było widać, że, że też gołębie dosyć fajne, długo selekcjonowane, dlatego no kupiłem tą jedną samicę, no ale udało się to fajnie, nie?
I inbredy, nie? Wszystko w czystej krwi. I te fosy.
No mi, mi to zależało tylko wtedy na tych szelencach, bo po prostu e, Szukałem tej gołębi, o taki powiem i tyle, nie?
No, fajnie.
No, to mi tam... No szkoda, e, szkoda tak trochę, że, że ja ją dziesięć lat temu od was kupiłem, a, a dopiero po dziesięciu latach wy żeście się odezwali, bo tak naprawdę jakbym tego wyniku nie zrobił, to kontaktu z waszej strony by nie było. Więc szkoda tak troszkę, że e, tak to poszło w tym kierunku, no ale no nic.
No nie, jak, no jak, może, my mamy tyle klientów, wiesz, i może nie zawsze, nie zawsze jest czas też na taki kontakt, nie, ale, ale go, dobre, ale dostałeś takiego gołębia jak nigdy w życiu, nie?
Czasem tak bywa, no. No rozumiem, tak. A. No, nie będę tego ukrywał. No gołąb był trafiony w sedno, nie?
No.
Naprawdę to tam, ten gołąb, no to kapitalny gołąb, nie?
Tak.
No, po prostu samica naprawdę i z budowy była super, i oko miała bardzo dobre rozpłodowe, więc tu nie ma co ukrywać.
Fa.
No gołąb był klasa, nie?
Jakie miała oko? Jakie, pamiętasz jej oko, jakie to było?
Laser, laser, laser taki, no, laser, taki typowo oko rozpłodowe, nie?
Glazer. Mhm. Oko spodowy, okej.
No, bardzo ładna samica to była, nie?
I te, I te gołębie, co teraz zrobili, ci te wicemistrzostwo Polski, to wszystko z tej rodziny?
To jest ta rodzina, to już były gołębie właśnie krzyżowane, one bardzo dobrze, bardzo dobrze w krzyżówce pasują te gołębie, nie?
No. Ja, ja, bo te imbredy to jak najbardziej ino krzyżować. One dalej przekazują.
Tak, ja to, ja to pokrzyżowałem tutaj z moimi gołębiami i naprawdę te gołębie dają, dają radę, nie?
Dalej. Mhm. I no, e, bardzo ważne jest też kiedyś wrócić znowu na, na te, na te nacjonal, albo na te majs, z tej majs jeden, te najlepsze szaleńca i ten nacjonal, wiesz? Że to no, znowu wrócić na ta krew.
No przecież to tam. Każdy.
A ja nie wiedziałem nawet, że ty takie wyniki masz.
Tak.
To kolega Leon ze Śląska mi dzwonił. Przemek, zadzwoń do... Bo się nazywasz Kubica, nie?
Tak, dokładnie.
Zadzwoń do Marcina, e, on ma po twojej, ma ta córka pięć lat, sześćdziesiąt coś konkursu, a ja mówię, a ta będę dzwonił. Zadzwoń do niego, bo to szczery chłopak, on na pewno nie będzie kręcił. No i mówię, to zadzwonię do ciebie, ale wczoraj jechałeś do tej Danii, nie było czasu, nie?
Znaczy no to... Znaczy... Co, co, co ja będę kręcił? No kurczę, gołąb jest oryginalny, kupiony tam wtedy, no to, to, to nie ma nic do ukrywania, tak?
No. No, no. No tak, ale wiesz jak to różnie jest, nie? Z tymi hodowcami, tyle lat już hoduję gołębie, wiesz jak na początku to sprzedaj mi dobre gołębie, no to, to naszykuję mu. Potem robi te wyniki, no to jeszcze ma kontakt. Potem zaczyna się te koleżeństwo z tymi różnymi biznesami, wiesz o co chodzi? <laughs>
No, powiem tak, e, nie wchodźmy w ten temat, bo to nie jest temat na takie rozmowy.
No.
Ja po prostu nie chcę tam ingerować, kogoś tam.
Rozumiem, ja jesteś...
Mi tam nie jest potrzebna żadna reklama.
Rozumiem.
Jak u mnie jest tak, że gołębie są dla nas, nie my dla nich. Jako, robię, robię to, bo to lubię i tyle, nie?
Ty masz przyjemność, przyjemność masz do tego, nie?
Tak, dokładnie. Nic na siłę i, i tyle, nie?
I to jest super, że jesteś taki szczery i to jest, to jest bardzo fajne.
Dlatego tam, no ci mówię, ja tam nie chcę mieć żadnych z tych tego, po prostu wynik, zrobiliśmy wynik, fajnie się cieszymy i gołębie są, będziemy, będziemy latać dalej, nie?
Robię. No fajnie. Tak. A jak, a jak rozhodujesz te gołębie dalej, bo ona była niebiesko-białolotka, znowu przebijają te białoloty?
A E, nie, nie, wnuki bardziej przeważnie są niebieskie albo nakrapiane, nie?
Nie. Mhm. Ale masz też, ale jak niekiedy coś tam przebije, coś biał, białego, nie?
No. A czy to, to wszystko zależy, wiesz, jakiego gołębia do partnera dołożysz, nie?
A, rozumiem, rozumiem.
Bo jak tam coś dołożysz, to tam ma, no to i tak, nie?
Mhm.
Ale większość, większość tych gołębi było niebieskich, nie?
No to strzelęce to przeważnie niebieskie, nakrapiane dużo niebieskich.
Tak, to tam...
Białolota to było rzadkość, ale też się zdarzają.
No zdarzały się, zdarzały się tam, ale większość to jest niebieskich gołębi, nie?
No fajnie, super.
Na tego. No to tak, pozdrów Leona, bo on kiedyś miał ze mną kontakt, chyba dwa lata, czy czekaj, dwa albo trzy lata temu, a później przestał się odzywać i to tak widzisz.
No bo starszy pan, on też w Holandii e, pracował, wiesz, i on potem w Polsce.
Tak, tak, ja pamiętam, on tam kiedyś dzwonił dosyć często do mnie, a później po prostu jakoś tak kontakt się urwał, przestał dzwonić i...
No ja, ale on w porządku jest, fajny, miły człowiek. Idzie fajnie pogadać zawsze. Dużo informacji.
No, to widzisz, to dobrze, dobrze, jakby, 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 jakby nie Leon, to nawet by nie wiedział, że taki gołąb tutaj jest.
<laughs> On ty, też ma moje. Nie, to ja by wcale nie wiedziałem nic o tobie, nie? Bo skąd?
No, no.
Bo to pamiętasz, że jednego gołębia sprzedałeś e, dla hodowcy, nie? I to, i to, to nie pamiętasz, skąd to masz wszystko pamiętać?
No rozumiem, wiem, wiem o co chodzi.
Wiem, wiem. Okej, dobrze, to teraz może będziemy więcej razy w kontakcie i będziemy działać, a ja na drugi tydzień do ciebie zadzwonię.
Nic. Pozdrów, pozdrów.
Pozdrowienia dla żonki, bo ja widziałem krótki fragment, że ona się zajmuje gołębiami, tak jak i moja.
Tak, dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Żona tutaj dosyć, jej, jej udział jest dosyć duży, bardzo duży, no bo to jednak moja praca mnie tu ogranicza, a, a ona tutaj chodzi, nie?
No, no. No. Moja też. Ja teraz e, byłem trochę w świat z tymi gołębiami i byłem na aukcjach, nawet o tym ludzie nie wiedzą. To żona się tym zajmowała, z tym wszystkim, wiesz.
No, no. No wiem o co chodzi.
Jednak dobrze mieć kogoś. Mimo że była w ciąży, to to te, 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 te kosze targała, <laughs> bo mnie nie było, a musiała wysłać, bo wiesz, jak obiecasz komuś wysłać i nie wyślesz, to opie, <laughs> musisz od razu wysłać.
Wiem, o, wiem o co chodzi.
Okej, no fajnie, dziękuję ci za wywiad.
Dobra.
A z jakiego oddziału jesteś, to żeby to wiedzieli?
zero dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jaki to jest oddział?
Podolanów.
Pod, pod, od Dalanów, ja?
Podolanów.
Aha, okej. No fajnie, ludzie będą już ko- skojarzą. Fajnie, dziękuję tobie i na drugi tydzień ci zadzwonię.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia, pozdrowienia, cześć. Słyszeliście, koledzy, na jednym zakupionym gołębiu Szelęc taki wspaniały wynik. Zapraszam wszystkich hodowców do współpracy. Naszykuję wam super gołębie, super produkty i będziemy lata współpracować. Do tego ta nasza wiedza, te moje produkty i zobaczysz, jak twoja hodowla odżyje. Bardzo prosty sposób. Nie trzeba tam jakiejś fazy jeden, fazy dwa, fazy trzy. Prosty sposób karmić ciągle to samo. Od początku do końca. Potem te moje produkty do tego dołączysz i będziesz widział, jak będziesz śmigał. Nie trzeba nawet i dużo gołębi. Ważne jest tylko ten cały program robić cały rok, przez cały okrągły rok.
I w przyszłości będzie jeszcze więcej filmów. Zapraszamy.